Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Jak widzicie pewnie za moimi plecami mamy już jesień, mamy październik, ale w tej części materiału chciałbym się bardziej skupić na moim letnim łowieniu na tej wodzie, czyli na niewielkiej, aczkolwiek naprawdę interesującej żwirowni PZW. Łowię tutaj już tak naprawdę od zawsze, to tutaj stawiałem swoje pierwsze kroki <laughs> związane z wędkarstwem. Ale w większości nie udawało mi się nigdy dobierać do tych większych karpi. Naprawdę populacja karpia w tym zbiorniku jest bardzo duża, aczkolwiek są to ryby w większości z tego przedziału może kilogram do 2 kilo. Ale raz za czas trafi się tutaj naprawdę piękna ryba, bo wiem, że pływają tutaj piękne ryby. I właśnie jako cel na ten sezon obrałem sobie łowienie tutaj takich karpi, co naprawdę nie jest prostym wyzwaniem, ponieważ populacja małego karpia, która jest bardzo duża, jak już wspominałem, bardzo przeszkadza w tym, żeby przebić się do tych maksymalnie kilkudziesięciu większych ryb w tej wodzie. 11 200. Mamy to. Przepiękna ryba. Po coś takiego przyjechałem. Udało się, w końcu. 3 ryby zerwane. I w końcu mamy przyzwoitą rybę z niewielkiej wody PZW. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Czynniki, które wpłynęły na efektywność mojego łowienia, myślę, podzielę na 3 segmenty. Na pierwszym miejscu będzie miejsce, ponieważ na pewno miejsce odegrało tutaj najbardziej znaczącą rolę. Na drugim przynęta, a na trzecim systematyczność. Zawsze jak łowiłem na tej wodzie, to skakałem po różnych stanowiskach, ale bardzo rzadko dawałem szansę temu miejscu, w jakim właśnie jestem.
Jest to tak naprawdę mały skrawek tej wody, takie zakole bym to nazwał. I jak popływałem sobie tutaj łódką, to <laughs> jako że jest to żwirownia, okazało się, że dno jest tutaj naprawdę bardzo zróżnicowane i najzwyczajniej w świecie karpie po prostu trzymią się tych górek, spadów i tutaj czują się bezpiecznie i tutaj na tej wodzie bytują. W końcu poświęciłem temu miejscu w te wakacje trochę więcej czasu. Jak się okazało, był to strzał w dziesiątkę. Na żadnym innym miejscu po prostu te większe ryby nie brały tak często jak na tym stanowisku. Przykładem może być całkiem niezłym, myślę, dzień dzisiejszy, gdzie jest to woda PZW, a karp na 11 kg, czyli jak na tutejsze standardy naprawdę niezły, zameldował się już po 3 godzinach od wywózki, co naprawdę jestem niesamowicie szczęśliwy, że w końcu udało się tutaj połapać troszkę ciekawszych ryb. Mają ładne kolory. Udało się przechytrzyć kolejną rybkę. Tym razem takie 8,5 kg. Szczęścia. Malutki jest. Druga sprawa. Dlaczego przynęta odegrała tutaj tak znaczącą rolę? Tak naprawdę każda moja tutaj krótka <laughs> zasiadka opierała się na nęceniu w sporej części ziarnami. I myślę, że wyeliminowanie tych ziaren było również <laughs> bardzo dużym krokiem do tego, żeby odpędzić się od tych mniejszych karpi i skupić się tylko na tych większych. Za sprawą właśnie nęcenia tylko kulkami. Raczej nie schodzę tutaj poniżej średnicy 20 mm kulki. I dzięki temu ta przynęta, oczywiście mam też branie mniejszych karpi, ale ta przynęta już dla takich 1,5-kilowych maluchów nie jest aż tak atrakcyjna. Dzięki czemu karp większy ma trochę czasu na to, żeby przypłynąć i pobrać naszą przynętę. Mam wam do zaprezentowania już ostatnią rybkę. 7 kg 700. Naprawdę, naprawdę cieszy, że nawet podczas takich krótkich wypadów nie trzeba siedzieć nocek, żeby takie ryby łowić. Wspaniała ryba. Jeszcze nam się taki bonusik trafił.
Co do systematyki. Tak naprawdę całe moje łowienie na tym zbiorniku w wakacje opierało się o łowieniu tylko w tym jednym miejscu i tylko na może trzech wytypowanych miejscach tutaj na wodzie, na tym stanowisku. I właśnie jednym z tych, jak dla mnie, bardzo ważnych aspektów tego stanowiska jest to, że mamy dostęp jak i do płytkiej, tak i do głębokiej wody. Dajmy na to. W tym miejscu, po lewo od tego półwyspu, mamy spad na gdzieś około 1,80 m. Natomiast już po drugiej stronie tego półwyspu mamy może jakieś 90-80 cm wody. I jak i z tego miejsca, tak i czasami w niektóre dni, upalne dni przede wszystkim, gdy ryby były przy powierzchni z tamtego miejsca, udawało się wyciągać najzwyczajniej w świecie ryby. Dlatego przy wyborze stanowiska na żwirowni, gdzie zazwyczaj dno jest całkiem zróżnicowane, warto zwrócić na to uwagę. Myślę, że również sukcesywne nęcenie tych miejsc kulkami, co najważniejsze całkiem regularne nęcenie, bo rzadko kiedy nie było mnie tu może w odstępie tygodnia, raczej co kilka dni starałem się tutaj być i spędzić chociaż 6-7 godzin nad wodą. Myślę, że to również w sporej części przyczyniło się do tego, że te karpie już się przyzwyczaiły do pobierania pokarmu w tych miejscach i z tych miejsc udało się wyciągnąć te wszystkie bardzo przyzwoite ryby. A więc w tej części materiału to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że materiał wam się podobał i co, widzimy się w drugiej części. Cześć!